Witamy. Dzisiaj Audio Azyl w terenie. Jesteśmy na Kaszubach u pana Artura, który przekazał nam tutaj też do muzeum parę bardzo ciekawych eksponatów, które oczywiście pokażemy Wam w najbliższych odcinkach.
Dzień dobry.
A korzystając z okazji, bo pan Artur jest właśnie, czy w zasadzie Artur, bo my już jesteśmy na ty, jest miłośnikiem, tak jak tutaj pokażemy, i datów, i oczywiście format D C C.
Artur.
Dlatego chcielibyśmy Wam właśnie pokazać trochę tych urządzeń, które na pewno wiele osób do dnia dzisiejszego jeszcze być może nawet nie widziało, bo to są bardzo ciekawe eksponaty. I przejdziemy w tej chwili do krótkiej prezentacji i porozmawiamy z Arturem na temat jego wspaniałej kolekcji. Zacznę może od takich bardzo ciekawych, bo przenośnych egzemplarzy. Tutaj mamy data. Zobaczcie, bardzo ładny, Sony. Przenośny. I tutaj mówiłeś, czego brakuje? Baterii?
Tutaj jest zasobnik z bateriami. On jest w tej chwili drukowany. Ja go przywiozę ze Słupska. Natomiast w oryginale była bateria dedykowana, która tutaj przychodzi na zaczepy i ta bateria już po prostu z racji wieku wypracowała się i, i, i nie działała, nie?
Mhm.
Natomiast sprzęt normalnie można podłączyć do zasilacza i, i jest w pełni funkcjonalny.
Czyli będziesz robił do tego normalną, zastępczą jakby baterię, żeby on nadal był przenośny, a nie tylko na elektryce.
Tak właśnie. Tak. I, i, I wersja będzie taka, że będzie to akumulator litowy z przetwornicą, tak żeby przynajmniej te sześć woltów mu podawał na wyjście.
Mhm.
I on dalej będzie pracował, a też będę miał koszyczek z bateriami, na przykład z podwójnym A. Czyli no wszystko to samo, tylko różne wersje, różne wersje zasilania.
Mhm. I to się nazywa właśnie miłość do sprzętu, że można się poświęcić i zrobić nawet, uruchomić takie urządzenie, gdzie już oryginalny akumulator, że tak powiem, wysiadł. Tutaj jest jeszcze ciekawsze, bo to jest Walkman, można powiedzieć, ale to jest D C C.
Tak, tak, D C C.
Ja jeszcze nigdy takiego osobiście nie widziałem, nie miałem nawet w rękach. Także jest to model gdzieś tu, tak, D C C sto siedemdziesiąt Philipsa.
sto siedemdziesiąt.
No fenomenalne urządzonko, można otworzyć, tak, o, tutaj wygląda faktycznie jak nasz zwykły Walkman, no bo one odtwarzają też zwykłe kasety, prawda?
Można. Można, można. Tak, jak najbardziej posiada głowicę magnetorezystywną, która to umożliwia, natomiast jest przeznaczony i jest w pełni funkcjonalnym rekorderem do nagrywania dźwięku z częstotliwością próbkowania czterdzieści cztery jeden. Także, także posiada pełne stereo i to jest, to jest Zapis magnetyczny z kodowaniem P A S K. On, on ma tam jak, jakąś stratę, natomiast no, jest to ledwo wyczuwalne dla ucha. No dla mnie na przykład nie. Można otworzyć.
I ba- baterie tutaj wchodziły, prawda?
Można, tak, można otworzyć. Można otworzyć. Jest do tego, jest dedyko, do tego y, dedykowana y, bateria, akumulator.
O!
Ja już zaraz pokażę.
Bardzo ciekawe urządzenie.
Jest dedykowana bateria, natomiast też jest, też już jest zużyta, jest przerabiana nam na baterię litową w tej chwili i, i, i dalej będzie eksploatowany.
To jest, te, też już jest ta fenomenalne urządzenie. Zamkniemy gdzieś tutaj, położyłeś klapkę. Może zamknijmy to, żeby nie zginęła, bo to jest ogromna strata.
Jest, jest.
Te klapki, jak się już raz zdejmie, to czasami potem nie można znaleźć.
No, wcisnąć i
Bardzo, bardzo ciekawe. Ale to byłoby jeszcze, powiedzmy sobie szczerze, nic gdyby nie dat reporterski. Mówiłeś, że on ma przepracowany, miał ile?
jak go dostałem, wchodziłem w funkcje serwisowe, pokazywał mi, ile ma godzin przepracowane, miał jedenaście godzin recordingu miał.
Czyli praktycznie nieużywany.
Praktycznie nic i no, nowe rolki, nowy mechanizm. Miał wymieniany pasek, dlatego że ten, który był, to po prostu no, zniszczył się, sparszywiał i, i rozpadł się na części.
Też bardzo ciekawe urządzenie. Też nigdy nie miałem okazji trzymać w rękach takiego reporterskiego data.
A wyjścia, wyjścia mikrofonowe X L R i, i
Ta, i to jakie konkretne, nie? Czyli można podłączyć tutaj konkretne mikrofony, a nie jakieś takie zwykłe małe.
cyfrówka, tak, tak.
Naprawdę też mega, mega ciekawe. No lekkie to to nie było, bo trzeba przyznać, że był pasek na pewno albo torba, nie?
Lekkie nie i do tego jest dosyć ciężki, tak, jest torba, jest torba i jest, i jest do tego zestaw akumulatorów.
O, właśnie. Tutaj z tyłu akumulatory.
Jest, jest do tego normalnie, jest torba, taka jak reporter ma tam gdzieś sobie, jak idzie na, na jakieś interview. I akumulatory, które są też dosyć takie ciężkie. Akumulatory o dziwo mają lat trzydzieści i nie są zużyte. Ja na tych akumulatorach y, mogę przepracować na, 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 na playu, na, na, na odtwarzaniu przynajmniej dwie godziny.
Mhm.
Także, także są w całkiem dobrym stanie.
Są jeszcze w całkiem dobrym stanie, to naprawdę.
Po prostu nie jest, nie, sprzęt nie jest wyeksploatowany. Go dostałem w całkiem dobrym stanie.
Wypożyczyliśmy. Oczywiście do przyszłego programu tutaj też profesjonalny Sony.
Walkman, tak.
Można powiedzieć, że Walkman w zasadzie to jest też reporterski taki.
Tak, taki, taki, taki rekorder reporterski.
Tak.
Można, można wyjąć z pokrowca.
To żebyśmy czegoś nie uszkodzili.
Nie.
O.
Też bardzo ciekawe urządzenie.
Bardzo trwały mechanizm przede wszystkim i, i, i nie ma takich zawirowań przesuwu taśmy, jak, jak, jak Walkmany takie te zwykłe plastikowe, nie?
Będziemy go na pewno
To jest sprzęt taki,
prezentować. Ciekawostka dla osób, które na przykład oglądały nasz odcinek ostatnio o minidysku. Oryginalne, czyszczące dyskietki.
no te, które tam dmuchają sobie jeszcze tymi szczotkami na, na laser, nie?
Tak, tak. I tu jest ta, która elektrostatyczna, nie?
Tak, tak, tak. Tak, która ściąga, ściąga kurz.
Czyli kurz. Także to wszystko tutaj jest i można dotknąć, zobaczyć. Ja się też oczywiście pochwalę. Dostaliśmy w prezencie do naszego muzeum pięknego minidyska z ładowarką oryginalną tutaj do baterii, bo tu jest bateria dedykowana.
Tak, pryzmatyczna. Typu gumstick.
I to dostaliśmy, także w najbliższym czasie będzie na pewno program o y, minidyskach przenośnych, o Discmanach. Będzie z czego ten program robić. No ale my tutaj przejdziemy teraz do tych urządzeń, które są najbardziej ciekawe, bo mamy tutaj D C C odtwarzacze stacjonarne. I korzystając z okazji pokażemy może, bo masz tutaj dwa Technicsy. To jest R S D C osiem.
Tak, tak, dwie sztuki.
Dwa. Jeden ma wyjęty mechanizm, to może wjadę trochę do środka. Proszę bardzo. Tutaj powinien się znajdować mechanizm, bo jest w trakcie naprawy, remontu.
Remontu, remontu.
A tutaj zobaczcie ten model, jak pięknie działa. I co mi się osobiście oczywiście podoba, to nie tylko ta elektrycznie zamykana kieszeń, o której często opowiadam, ale i ten napis podświetlany, który w momencie, jak włączymy do sieci, się pojawia. Fantastyczne urządzenie. I ono odtwarza zarówno kasety D C C, jak i zwykłe kasety. I to, co mówiłeś, co jest bardzo, bardzo ważne, to, to ażeby nie używać kaset żelazowych, prawda, w tych D C C.
Tak, jeśli chodzi o rekordery, wszystkie magnetofony D C C. Yy, tlenek żelaza zawarty w kasecie żelazowej, czyli po prostu rdza, yy, uszkadza trwale głownicę magnetorezystywną w magnetofonie D C C i nie należy używać takich kaset.
Ja w ogóle rekomenduję, żeby nie używać kaset analogowych w magnetofonie D C C. Od tego mamy tyle magnetofonów analogowych, żeby, że bez problemu, bez przeszkód możemy tam używać kaset żelazowych i każdych innych. Natomiast w magnetofonie D C C, jeśli już chcemy włączyć kasetę analogową, to niech to będzie chromówka.
Albo metalowa, prawda?
Albo metalowa.
Właśnie. Mógłbyś otworzyć jeszcze kieszeń tutaj w tym Philipsie na dole, tak?
Ach, w Philipsie, proszę.
Bo on w tej chwili gra, prawda?
Tak, zatrzymamy go. To jest niby zwykły, prosty model taki Philipsa D C C sześćset, a to jest, ja uważam, że to jest bardzo dobry magnetofon.
I tutaj wkładamy tą kasetę inaczej niż w zwykłych, bo...
I wkładamy kasetę, to znaczy tu jest załadunek kasety jest taki portretowy, to znaczy nie jest w tej postaci horyzontalnej, taki jak, on, jak, jak one tutaj wszystkie są, tylko yy, tak, ten, ten, ten tak.
Mhm. Normalnie. Bo ten ma horyzontalną tutaj, prawda? Ten. Czyli tak jak płytę C D można by powiedzieć, nie?
Tak, ten, temu, temu wkładamy normalnie na, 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 na szufladę, a tym, temu wkładamy tak w pozycji tej takiej, powiedzmy,
Tak. Bardzo ciekawe urządzenie. I, a dźwiękowo jak oceniasz, jeżeli chodzi D A T i w porównaniu, powiedzmy D A T Sony w porównaniu z...
jak, jak, jak oceniam,
Yy,
D A T, D A T w ogóle, jeśli chodzi o D A T w ogóle, jeśli chodzi o, o y, zapis i, i odczyt, to jest y, sprzęt, który od y, momentu wynalezienia y, jest uznawany za system profesjonalny. Przyszedł co prawda do domu, ale normalnie był przy, z założenia był, miał być używany w studiach i, i
co zresztą, przepraszam, że ci przerwę, zaprezentujemy, bo masz takiego.
no tak, za chwilę zaprezentujemy. Natomiast i, i D A T jest, jest systemem bezstratnym, a, a system D C C ma kodek kodujący dźwięk i, i jest systemem jakimś tam stratnym, natomiast no tak dla ludzkiego ucha naprawdę trzeba się przysłuchać, żeby usłyszeć jakieś tam, jakieś tam różnice.
Mhm.
No ja tego na przykład nie słyszę, nie?
Mhm.
I, i obydwa urządzenia, i jednego i drugiego formatu, i D C C, i, i D A T, y, nagrywają y, dźwięk y, z bardzo wysoką jakością.
I tutaj przy okazji powiem, dlaczego jest rozebrany ten magnetofon, bo jest uszkodzona głowica i trybik.
Jest, tak, i, i trybik, ten pierwszy tryb, który napędza cały mechanizm, to znaczy tryb, który znajduje się na osi silnika głównego.
Ty masz ten trybik dorobiony, prawda? A możesz go pokazać?
Tak, mamy te trybiki.
To byśmy pokazali, o który chodzi, bo być może ktoś ma taki problem i nie wie.
Tak,
Bo ty masz tych trybików więcej, prawda?
tak, ja mam więcej tych trybików.
Dorobionych już.
Bo to jest jakby słaba strona y, tego magnetofonu, jego...
Najsłabsza strona tego magnetofonu i myślę, że jedyna najsłabsza, bo tam się więcej nic nie ma prawa zepsuć. Oczywiście musimy uważać, żeby nie rozmagnesować, nie uszkodzić głowicy magnetorezystywnej, bo to jest główny powód uszkodzenia magnetofonów D C C.
O. I teraz
Uszkodzenie głowicy, a y, trybik, no to trybik, no wszystkie tryby się zużywają, akurat na ten działają większe siły, więc się zużywa.
jako pierwszy, ale ja tu od razu zaapeluję, bo tutaj plan twój ogólnie był taki, że z tego Philipsa chciałeś przełożyć jeszcze dwie godziny temu głowicę do tego Technicsa.
Jako pierwszy. Tak, tak. Tak.
Na szczęście udało mi się ciebie przekonać, aby dobrego Philipsa nie rozbroić, no bo generalnie masz dobrego Technicsa jednego, a dwóch naraz nie będzie słuchał.
Tak. No jest. No nie.
Dlatego apelujemy, jeżeli ktoś by miał dobrą głowicę albo uszkodzonego Philipsa, gdzie, no nie wiem, mechanizm, elektronika, wszystko jest uszkodzone, ale głowica byłaby cała, to ty byś taką głowicę na pewno bardzo chętnie, yy, że tak powiem, zdobył, aby uruchomić tego Technicsa, który czeka tylko na dawcę, a moim zdaniem no naprawdę szkoda tą, tego dziewięćsetkę rozbierać, bo ona jest w idealnym stanie, sprawna, niczego jej nie brakuje, a jest jednak zupełnie innym modelem niż dwa identyczne Technicsy.
Tak, tak. Żeby uruchomić tego Technicsa.
Wiadomo, że Technics wygląda dużo ładniej, powiedzmy szczerze, nie?
No tak.
Jest jakby modelem wyższym i no takim no, bardziej dostojnym, ale no, Philips był protoplastą.
Prekursorem.
No. Także szkoda go.
I, i, i jako pierwszy z tą myślą w ogóle techniczną wystartował z, z utworzeniem systemu.
Właśnie, dlatego zostajemy na tym, że szukamy na razie głowicy dla ciebie. Być może ktoś ma możliwość, bo ty masz jedną uszkodzoną. I uszkodzone jest
Yy, tak. Yy, głowica jest uszkodzona, to znaczy yy, albo była yy, czymś yy, rozmagnesowana, albo yy, ktoś używał kaset żelazowych, także yy, jedna głowica jest, nadaje się tylko do, do yy, używania z kasetą analogową, do, do odsłuchiwania kaset analogowych.
analogowych.
Z tym, że mówię, są magnetofony analogowe, które o wiele lepiej oddają dźwięk z kasety analogowej niż akurat D C C i, i tego nie polecam robić, nie?
Mhm.
Niemniej jednak można, można teoretycznie, można jak najbardziej.
Bo masz jeszcze jedną dziewięćsetkę y, uszkodzoną, bez głowicy, czy w zasadzie właśnie z uszkodzoną też głowicą.
Tak, tak. To znaczy tamta dziewięćsetka to jest tylko, to są, to są części, które ktoś może sobie wykorzystać, ale właśnie nie głowice, nie?
No właśnie, więc gdyby ktoś potrzebował coś innego, chciał wymienić coś za coś, to oczywiście też jest możliwe wtedy, nie?
Jak najbardziej.
Bo trzeba tego Technicsa zdecydowanie uratować, ale nie można odbierać życia żyjącemu No, jakby to powiedzieć, to to serce bije cały czas.
Tak.
Nadal i...
Czekaj, ja zobaczę.
<laughs> Nie czujesz?
Ty faktycznie, faktycznie bije.
No, no tu serce bije. Nie można pracować na otwartym sercu, bo to...
No nie.
Dlatego jest apel, szukamy głowicy D C C sprawnej.
No spróbujemy.
I ratujemy, ratujemy to urządzenie.
Spróbujemy, to są trudne rzeczy, ale możliwe.
Ale możliwe.
Ale możliwe jak najbardziej.
I co ciekawe, mamy tutaj wspaniały magnetofon cyfrowy. I to jest dopiero bajer. I on pokazuje nam czas co do setnej sekundy, prawda?
Yy, tak, ponieważ ten akurat model posiada funkcje montażowe. Jest to profesjonalny D A T, który posiada funkcje montażowe. I, i ponieważ to jest D A T z pełnym timecodem, z kodem czasowym, on umożliwia, on ma możliwości edycyjne z zapisem dźwięku do jednej setnej sekundy.
Sekundy.
Możemy sobie go przełączyć w tej chwili na wzmacniacz, gdzie on tutaj jest.
Nie wiadomo, czy nam YouTube nie wyłączy yy, programu, bo po prostu, no niestety kasują za te utwory.
Tak, tak, jasna sprawa.
No, więc musimy wyciszyć, bo nie wiadomo, czy gdzieś tam prawa autorskie nie są zapisane. Ale fenomenalne urządzenie, rzadko spotykane, no bo gdzie dzisiaj tak piękne urządzenie znaleźć w ogóle?
To są te, które akurat ja posiadam, pozyskałem ze studia, ze studia nagrań.
No i musisz dodać, że w Norwegii, prawda?
Tak, w Norwegii, ja w Norwegii mieszkam bardzo długo.
I stamtąd właśnie tak piękne rzeczy. Najbardziej interesuje mnie ta historia, co opowiadałeś o tym magnetofonie szpulowym Technicsa, że stał przy kontenerze w recyklingu, prawda? Model tysiąc pięćset.
Yy, tak, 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 tak. Tak właśnie było.
I nie było jak go zabrać stamtąd.
I nie było jak go zabrać. Ja byłem w drodze do Polski, a kolega, któremu się po prostu nudziło, yy, poszedł tam i, i, i szukał sobie jakiejś ciekawej elektroniki. I po czym dzwoni do mnie i mówi: słuchaj, jest taki magnetofon, ja wezmę od niego szpulę, natomiast samego magnetofonu nie, ponieważ no, mam złamaną nogę, nie dam rady, nie? A wszyscy o tej porze są w pracy, a jak y, przyszedł sobie po niego później, no to urządzenia już po prostu nie było.
To jest niesamowite, że nadal...
Nie wiem,
I, i to jest historia sprzed jakiego czasu? Mniej więcej rok?
yy, sprzed jakichś trzech lat, yy, przy czym yy, to był akurat moment, kiedy yy, no, yy, Nikt się tym nie interesował, a wszyscy byli w pracy, także do kogo by nie zadzwonił, to, to nikt nie mógł przyjechać, nie?
Trzech lat. Hmm. Nikt nie mógł przyjechać.
A, a wieczorem, czy tam kiedyś, to już tego magnetofonu po prostu nie było.
Ale jednak nawet trzy lata temu jeszcze tak cenne eksponaty wyrzucano.
Można było trafić normalnie na, na złomie elektronicznym, takie rzeczy się znajdowały.
Dlatego no, ratujmy je, bo widać, gdzie one lądują wszystkie i co się z nimi dzieje. Nie możemy odpuścić, bo niedługo ich po prostu już naprawdę nie będzie co wyrzucać, jeżeli nie, nie uratujemy.
Nie, nie będzie, a to
No dobrze, my będziemy przechodzić tutaj do dalszego ciągu naszego degustowania muzyki i oglądania ciekawych eksponatów. To, co otrzymaliśmy do naszego muzeum, zaprezentujemy w jednym z następnych odcinków. No i zapraszamy Was na naszą stronę internetową wehikuł myślnik czasu kropka com. Nie zapominajcie o naszej zrzutce oraz losowanie, które się odbędzie w następną już teraz w niedzielę naszego Boomboxa i subskrypcję oczywiście, bo nasze filmy trafiają w różnych godzinach, w różne dni. To ten dzwoneczek przypomni wszystkim, że pojawiło się coś nowego. A więc, Arturze, było bardzo fajnie pooglądać, bardzo miło.
bardzo przyjemnie.
Żegnamy Was i do następnego odcinka. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, bardzo było przyjemnie gościć.